Cześć baranki, cześć baranice. Dzisiaj widzimy się w czytaniu miesięcznym na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że będzie z Wami rezonowało. Jeżeli nie, bierzecie to, co rezonuje, a to, co Wam nie odpowiada, nie odpowiada waszej, Waszej sytuacji, zostawiacie dla innych. Jasne? Dobra, mm, pamiętajcie, że warto subskrybować i, i lajkować i włączać ten dzwoneczek, to zawsze Wam daje powiadomienie, jak coś wstawiam. A wstawiam i czytania miesięczne, wstawiam półroczne, które macie w opisie pod filmikiem, i czytania tygodniowe, plus jakieś bonusy. Także jest tego trochę, zawsze, zawsze możecie po prostu być poinformowani. E, dobrze, kochani. Tak jak zwykle czytanie miesięczne zaczynamy od kart wyroczni. Sprawdźcie swój e, ascendent, sprawdźcie swój znak księżycowy, sprawdźcie swój Wenus, tak aby mieć szerszy obraz sytuacji, mm, żeby po prostu wiedzieć, wiedzieć, co się dzieje. Jeżeli coś tutaj z Wami nie, nie do końca współgra, warto po prostu zobaczyć sobie inne czytanie. Dobra, kochani, zaczynamy od naszych kart wyroczni, które nakreślą nam ton tego czytania. Och, karty mi skaczą dzisiaj. Dobra, zobaczmy, cóż dla moich baranków. Oh my, dobra, mamy. Mamy nowe początki, ale pięknie. Dobrze, fajnie. Bardzo, bardzo tak optymistyczny, optymistyczny start, nowy początek, świeży początek. No zobaczymy, w czym nowy początek, czy, czy całościowo po prostu przechodzicie taką mega wielką transformację. Dobra, zobaczmy, co, co nam powiedzą moje wróżki. Dobra. Zobaczmy, co u moich baranków. Mhm. Mamy księcia jesieni. Wesołe wiadomości mm, o, o, o Waszej karierze, czyli dobre wiadomości, jeżeli chodzi o na przykład strefę bardziej finansową. E, mogą być awanse, mogą być jakieś stypendia dla, na przykład dla studentów, także mogą się takie, takie wydarzenia mm, pojawi-, pojawić w, w lutym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Em, Wszystkie plany, które sobie przemyśleliście, które, rzeczy, które po prostu sobie zaplanowałyście, zaplanowałyście, zaplanowaliście, po prostu będą przebiegały perfekcyjnie, bez żadnych jakichś większych potknięć po drodze. E, możliwe nawet, że będziecie, będziecie potrzebowali jeszcze je troszkę pchnąć jeszcze bardziej, żeby osiągnąć jeszcze większy sukces. Także bardzo fajna energia, e, zdecydowanie nowych rzeczy. Mm, bo mo-, możliwe, że po prostu dostaniecie jakiś bonus finansowy. E, jeżeli nie, to na przykład, nie wiem, pracę zmienicie, cokolwiek, więc tu widzę takie, takie sytuacje. No, bardzo przyjemna energia. E, dobra, teraz przejdziemy do tarota.
Tak jak zwykle mamy ogólny, czyli nakreślamy taki ogół sytuacji, jaka może nas spotkać w lutym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Później przejdziemy do miłości, później kariery, finansów e, i tej strefy bardziej zielonej. E, a na sam koniec przejdziemy do strefy duchowej, duchowej, do, ste, do strefy duchowej, mm, czyli zobaczymy, okej, okay. E, zobaczymy co, co u Was, wow, uhu, baranki, baranice, hmm. Powiem Wam tak, jeżeli jesteście w trójkącie miłosnym, to przestaniecie w nim być. Mm, widzę drastyczną zmianę e, i, i to raczej taką po prostu, że jeżeli, mm, jeżeli jesteście w sytuacji, że jesteście kochanką kogoś albo, albo kochankiem czyimś, no to no niestety to się, znaczy niestety, może stety, myślę, że bardziej stety, no to się sypnie, będzie zmiana, będzie zmiana yy, i to ta właśnie gwałtowna, gwa, gwałtowna, bo mamy, mamy wieżę po prostu, mamy wieżę, która no zakończy nam to, zakończy nam ten etap życia. E, myślę, że wiadomo, te takie sytuacje nie są, nie są przyjemne mm, i absolutnie nikomu jakby nie polecam bycia w tej sytuacji, ale czasami serce nie sługa, e, na co też trzeba zwrócić uwagę, prawda? No ale mamy piątkę, zaczynamy od piątki kielichów. Piątka kielichów pokazuje stratę, czyli albo ta osoba, z którą zdradzacie, albo jesteście zdradzani, albo cokolwiek, no po prostu się dowie o tym, o tej całej takiej potrójnej sytuacji. No albo no wszystko wyjdzie na jaw po prostu. Będziecie musieli, no wszystko na pewno wyjdzie na jaw, albo zostanie bardzo gwałtownie zakończone, bo, bo może zaraz wyjść na jaw. Także no koniec tej takiej, e, takiego bujania się. Jeżeli jesteście właśnie w jakiejś takiej sytuacji, że, że jesteście w kimś zakochani, a ten ktoś już jest z kimś, e, to też myślę, że w pewnym momencie po prostu przejrzycie na oczy i zobaczycie, że ale ta osoba w ogóle nie zasługuje na minutę mojego czasu. I będziecie szukać czegoś lepszego. A ten koniec nadejdzie po prostu niespodziewanie. Może, mm, może, nie, może myślicie, że spędzicie z tą osobą walentynki, a ta osoba po prostu odwinie kitę i pójdzie w drugą stronę. Bardzo możliwe, że taka sytuacja też, też może mieć miejsce. Także na pewno widzę po prostu koniec takiej męczarni w trójkącie miłosnym. Ja wiem, że to nie musi rezonować ze wszystkimi. Mm, możecie to też zinterpretować po prostu koniec jakiegoś etapu w waszym życiu. Tak jak tutaj zresztą mówiłam wcześniej, nie mamy nowy początek. Nowy początek, no i koniec starych rzeczy tutaj, tak? Z tą, z tą wieżą. Także na pewno wieża się zawali, kochani.
No, nie widzę, e, nie widzę innej, innej sytuacji. Ale to Was uwolni, bo niby jest ta trójka kielichów, e, ale ona też pokazuje taką wolność. Myślę, że, że w pewnym momencie po prostu będziecie wdzięczni, że, że tak to się skończyło. Że może, no, może tak po prostu miało być. Także przykro mi, kochani. Jeżeli Wam też, <laughs> bo jeżeli nie i chcecie przybić piątkę, to jak najbardziej super, winszuję, dobre podejście. E, dobra, teraz przejdziemy do właśnie bardziej miłosnego, chociaż to już miłośnie było. E, dobra, zobaczmy, cóż możemy tutaj sprecyzować dla moich baranków, jeżeli chodzi o strefę miłosną na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I mamy baranki i Słońce, Księżyc, Ascendent i Wenus. Mamy Asa Pentakli. Hmm. <laughs> Asa Pentakli. Dobrze, nowy początek. Znaczy zdecydowanie. Coś nowego idzie w Waszą stronę. A Wy chcecie się oglądać na stare. Mamy, mamy cesarzową. Super. E, w ogóle ta cesarzowa jest trochę taka zblazowana na tej, w tej talii. To jest takie urocze. Em, dobrze. O, i mamy, mamy śmierć. I, i śmierć jest pod wieżą. Także czy ja naprawdę muszę... I, i zobaczcie, śmierć w tym, w tym rozkładzie jest w pozycji odwróconej. E, czyli, bo śmierć jest raczej taką powolniejszą zmianą, a wieża jest tą szybką zmianą, taką niespodziewaną. Ale jak mam, mam śmierć w pozycji odwróconej, zaraz obok wieży, no to jakby zmiana będzie. Zmiana będzie i to będzie silna. Będzie wielka zmiana. Nie, tak, zdecydowanie czas po prostu i mamy, mm, mamy naszego kapłana na spodzie, e, na spodzie talii. Może tutaj położę talię. No także kochani, e, myślę, że na pewno nadejdzie tutaj po prostu kres waszych, e, waszych rozterek, waszych, waszych cierpień, już nawet nie mówiąc o tych, o tych trójkątach miłosnych, bo, bo tutaj się skupiamy bardziej na ogólnie na, na miłości. E, nadejdzie kres czegoś, ale nadejdzie też ten właśnie ten nowy początek. Nowy początek, który pokaże Wam, że mm, warto było czekać na ten nowy początek, warto było inwestować w siebie, pielęgnować jakby swoją, swoją, swoją i e, swoje zewnętrzne i swoje wnętrze. Także zainwestować w siebie po prostu. Mm, mamy tą cesarzową, która jest po prostu bardzo, bardzo atrakcyjną kobietą, e, więc pielęgnujecie ten pier-, pierwiastek kobiecy w sobie. Mm, obojętnie, czy jesteście kobietą czy mężczyzną, tak? Każdy z nas ma pierwiastek kobiecy i męski w swoim, w swoim, w sobie, tak? Więc to nie, mm, e, to nie jest tak, że jesteśmy w stu procentach kobietą, w stu procentach mężczyzną. Po prostu pielęgnujcie te swoje najlepsze, naj, najlepsze po prostu cechy, tą wrażliwość, tą troskliwość, mm, to, że potraficie wykazać się dużym zrozumieniem.
Ale ta cesarzowa też jest kartą jakby twórczą. E, oprócz tego, że też zwiastuje czasami, mm, czasami ciążę, także też od razu daję Wam taki, taką, czy taki, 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 taki ostrzegawczy znak, taką czerwoną flagę, mm, że uważajcie po prostu, jeżeli nie chcecie być w takiej sytuacji, e, bo potem będzie, że ja nic nie powiedziałam. E, ale też właśnie coś nowego, nowe pomysły, taką dużą dozę kreatywności. Także myślę, że tutaj po prostu nowy początek jak najbardziej. To jest, no wszystko na to wskazuje, że po prostu zmiana, nagła zmiana i od razu odrodzenie się. Nie będzie, nie będziecie mieć w ogóle, mam wrażenie, że jak zakończycie tamtą relację, która jest, no z tego co widzę, no nie, nie jest najzdrowsza, raczej, raczej prowadzi do, do smutku i łez, to zaraz poznacie kogoś nowego, kto, kto będzie chciał w Was inwestować, w Was inwestować swój czas, swoją troskę, po prostu swoją osobę. To jest naprawdę piękne, e, piękne czytanie. I Wy odpłacicie się tym samym, bo, bo ta cesarzowa jest właśnie taką bardzo delikatną, kobiecą, kochaną osobą, która potra- potrafi wykazać się ogromnym zrozumieniem. E, I tak, to, to właśnie tak to widzę, kochani. I zmiana będzie. Nie uciekniecie od niej. E, czy teraz, czy później, bo wiadomo, to może być bardzo, bardzo płynne, no ale no tak to wygląda. Tak to wygląda. Dobra, sprawdźmy, jak tam u Was, jeżeli chodzi o karierę, finanse, e, czy to szkołę, po prostu taką sferę, taką sferę, nie? Dobra, zobaczmy, co u moich baranków. E, w lutym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, baranki i Słońce, i Księżyc, i Ascendant, i Wenus. Sprawdźcie swoje znaki, kochani. Będziecie mogli mieć szerszy obraz. Okej, mamy Króla Mieczy. Ciekawie. Mhm. Dziewiątkę kielichów. Odwróconą. To też chcę podkreślić. I Królową Różdżek. Okej. Okay. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to jeżeli chodzi o pracę, jestem tu dla pieniędzy. Jestem tu, bo póki co nie mam nowych, nie, nie mam innych opcji, więc po prostu okej, niech będzie. No i jakby to, to całkiem nieźle wygląda, bo, bo dostajecie jakąś satysfakcję z tego. To nie jest wasza wymarzona może ścieżka kariery, to nie jest coś, co po prostu zawsze pragnęliście robić, ale widzicie po prostu nowe horyzonty i, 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 i właśnie dobre... Mm, Dobre pieniądze w tym wszystkim też. Myślę, że możecie mieć właśnie, jest jakaś osoba, myślę, że to może być wasz szef po prostu, który wzbudza u was duży respekt i wiecie, że od tej osoby możecie się dużo nauczyć i, no i w jakiś sposób po prostu szanujecie go, tą osobę.
E, I to, jak potrafi się komunikować, i to, jak potrafi zaplanować wszystko. Możliwe, że to Wy jesteście tą osobą też, e, ale raczej widzę, że po prostu jesteś, macie kogoś, kogo bardzo, bardzo szanujecie i poważacie jego opinię. Mm, może właśnie to nie jest, to nie jest ta, to, ta praca, którą zawsze chcieliście wykonywać, albo coś, co sprawia Wam nie wiadomo jaką przyjemność, czy jesteście, nie wiem, bardzo mm, kreatywni tam, mm, ale, ale po prostu jesteście w tej pracy, czujecie się bardzo pewnie. Czujecie się bardzo pewnie i, i to się nie będzie zmieniało w lutym, z tego co widzę. Ewentualnie możecie się poczuć jeszcze bardziej pewnie, ale to raczej by szło właśnie w górę, w tym, w tym lepszym kierunku, aniżeli w coś miało się tam zepsuć. Raczej czuję, że Wy tu dość dużą stabilizację po prostu odczuwacie w tym, co w tej chwili robicie, i nie widzę właśnie tutaj żadnych, żadnych większych zmian. Żadnych większych zmian. No ewentualnie może właśnie jakieś finansowe dodatki, tak jak mówiłam na początku czytania, tak? Czyli może jakiś bonus, może jakaś... Um, jakiś awans też się może dla Was szykować. Um, tak i, ale podkreślając to, że to nie, nie wiecie, czy to jest dokładnie to, co, e, no, co byście chcieli robić po prostu. Całość jakby przez całe życie. Um, tak jak mówiłam, właśnie to bardziej w kącie, w, w kontekście zarobkowym niż, mm, niż takim duchowym, kreatywnym i tym podobnym. No ale to też nie musi się dotyczyć wszystkich, pamiętajcie o tym. Bierzcie to, co rezonuje, to, co nie rezonuje, zostawiacie dla innych, pamiętajcie o tym. Um, dobra, i teraz przejdziemy do ostatniej części naszego czytania, e, czyli do części bardziej duchowej, jak Wy się będziecie czuć emocjonalnie, e, co będzie na to wpływało. Takie szersze, szersze pojęcie dla moich baranków. E, zobaczmy, co u Was, kochani, kochane. Dajcie znać, czy czytanie rezonuje. Pamiętajcie o komentarzach, lajkach i subach. Ja zawsze jestem za to bardzo wdzięczna. I zawsze odpowiadam na komentarze, więc możecie pisać. Wow! E, mamy asa kielichów, czyli widzę, że tutaj będzie bardzo dużo miłości do samego siebie, troski o samą siebie, czyli może faktycznie jak ta zmiana zajdzie, to będzie właśnie ta zmiana na dobre. To, że zauważycie, jaką fantastyczną osobą jesteście i, i docenicie to, po prostu docenicie to, e, jacy jesteście, a jesteście naprawdę fantastyczni. Um, tak, jak, tak samo jak cesarzowa też ta kartka, karta trochę zwiastuje, mm, zwiastuje ciążę, więc też sygnalizuje. Pamiętajcie o tym. E, no ale ogólnie czujecie się naprawdę, naprawdę cudownie i macie taką dużą troskę do samego siebie, do samej siebie. E, dwójka różdżek. Mm, mm, ha, no to jednak ta, ta, ta sytuacja czasami, y, ta z tym mężczyzną bądź tą kobietą z tego trójkąta całego miłosnego, może Wam psuć lekko krew, bo mm, Będziecie trochę oczekiwali e, takiego określenia się od tej osoby. Mm, że albo w te, albo w tamte, nie? Albo w tą, albo w te, albo w te, albo we w te. O, chyba tak, tak, tak to, to, to działa. Mm, więc myślę, że może, może będziecie musieli, e, może to wy będziecie musieli właśnie podjąć decyzję, że słuchaj, albo, albo bierzesz mnie, taką jaka jestem, e, czy takiego jakim jestem, albo po prostu wracaj gdzie, skąd przyszedłeś, albo przyszłaś, tak? Mm, tak to, tak to widzę. Myślę, że tutaj podjęcie decyzji może nawet leżeć po waszej, po waszej stronie, kochani. No, na pewno, ósemka kielichów. E, myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak. Mamy znowu cesarzową. Nie wiem, czy nie, nie będziecie mieli do czynienia z wagą, tak? Bo mi się ta cesarzowa tutaj wiele razy pojawiła, ewentualnie skorpion. Skorpion też dwa razy. E, no ale dajcie znać, może, może jeszcze jakiś inny znak. Albo ktoś, kto ma po prostu bardzo dużo e, tych znaków w swojej, w swojej karcie, w swojej tabeli. E, myślę, że będziecie odchodzić od tej osoby. Mimo tego właśnie coś sprawi, po prostu ten wybuch, coś po prostu, ta czara się przeleje. I, i będziecie tak zawiedzeni, że po prostu przez chwilę będziecie myśleli, że może, może jednak, ale w końcu będziecie po prostu powiedzieć albo ja, albo wyjdź. Bo nie ma, nie ma niczego pośrodku. Nie możecie tak egzystować, e, egzystować cały czas. I zrobicie to z takiego szacunku, z takiej miłości do samego siebie. Po prostu zamkniecie pe- pewien etap, aby, aby otworzyć się na coś nowego. I, i pójdziecie w tym kierunku, w kierunku całkowicie nowych perspektyw, nowych uczuć. I lepiej poczekać czasami na właściwą osobę, niż trzymać się kurczowo kogoś, kto po prostu sprawiał nam, nam ból, tak? I, i cały czas nas rozczarowywał. Bo tak to, tak to w tej chwili wygląda. Mam nadzieję, że podejmiecie bardzo dobrą decyzję. Trzymam za Was kciuki. Dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w czytaniach tygodniowych. Do zobaczenia!